Huk, to tyle. To jedyne co.
Nie, no słyszałem, że kierowca ciężarówki jest winien. Ciekawe, czy nikt jest poszkodowany.
Widziałem, jak kierowca ciężarówki stracił panowanie nad e, samochodem i zjechał, no notabene nie z, nie z właściwego pasa, tylko już z e, takiego jakby pod prąd jechał. Przejechał przez e, środek jezdni, taranując barierki i uderzył w przystanek i w autobus. Najpierw wezwałem pomoc, później podbiegłem, e, zobaczyłem, że się coś dymi, ludzie wychodzili z autobusu. E, no i na szczęście, na szczęście wszyscy, no zobaczyłem, że wszyscy wyszli z niego.
A kierowca ciężarówki?
Kierowca został unieruchomiony, no nie mógł przez, przez jakiś czas się wydostać z samochodu. I z tego co kojarzę, to chyba straż pożarna go wyjmowała. Był przytomny.
Co ja mogę powiedzieć? To było chwila, moment. Staliśmy na światłach w momencie ruszania, silne uderzenie w tył autobusu i to wszystko. Zdążyłem tylko ludzi wyprowadzić na zewnątrz, wezwać pogotowie, policję.
Ktoś siedział z tyłu tego autobusu?
Tak, tutaj siedziała dziewczyna.
Moja córka, tak. Moja córka. Ma złamany nos i, i czoło do zszycia. Siedziała w autobusie, no, uderzyła w kasownik głową. Ech, no to tragedia. Dobrze, że to się nie, nie skończyło jeszcze gorzej, bo mogło się skończyć jeszcze gorzej. Jeżeli auto by uderzyło w bok, w bok y, autobusu albo, albo w tym momencie, gdy ludzie byli na przystanku, to by było na pewno zdecydowanie gorzej. Ale to też no, nie ma się czym cieszyć. No, po prostu słyszałem, że kierowca był pijany, to brak słów po prostu.
Wstępnie wiemy, że trzy osoby zostały zakwalifikowane jako poważnie ranne. Trzynastą osobą, która trafiła do szpitala, to był kierujący ciężarówką. To jego wstępnie kwalifikujemy jako osobę, która była sprawcą tego całego wydarzenia. Policjanci zbadali trzeźwość tego kierującego. Okazało się, że ma on ponad dwa promile alkoholu w organizmie.
Jemu się nic nie stało.
On wstępnie nie był zakwalifikowany jako osoba poważnie ranna, natomiast już po badaniu, po rozpytaniu przez policjantów został przewieziony do szpitala. Całe szczęście też, że ta ciężarówka była pusta, nie miała załadunku, ponieważ z załadunkiem prawdopodobnie mogłaby osiągnąć większą moc niż osiągnęła. Także no to jest duże szczęście, że w, tak, w takim poważnym zdarzeniu nikt nie zginął.